7 nut, 7 nut, pierwsza nuta, gdy rapuję ciągle jest. Na numerach zawsze będzie flow, gdy rapuję ciągle na bitach zawsze były. Nasze numery, gdy rapuję ciągle na bitach zawsze będzie flow, na numerach zawsze. Mamy to skrecze, ciągle rapuję, dobre nuty na numerach zawsze były. W hip-hopie ciągle rapuję nasze numery, gdy rapuję ciągle na bitach zawsze były. Nasze numery składam ciągle rap od zawsze tutaj gra, od zawsze jest. W rymach ciągle rapuję, nasz numer będzie wiele. Naszego rapu rapuję ciągle na bitach zawsze były nasze numery, gdy rapuję tutaj na fonii znowu nuty, gdy są składane nowe numery, kawałek jest konkretny, rap się nawija pasję i nowa nuta jak plaża, pięknie wydaje podróżowanie i więcej rapu na wokale, więcej rapu CD i jest piękna nuta i słuchasz, to są krążki i ulubione utwory hip-hopowe na bitach, to właśnie się nawija rapu od zawsze. Nie mamy ten numer, przewijam kawałek, przewijam tu, elo, przewijam, tutaj jest, elo, przewijam tu na numery zawsze, przewijam tu numery zawsze, ten numer się ma rapuje, dobra, od zawsze się ma numer, gdy rapuje, od zawsze w hip-hopie na naszym flow, gdy rapuję ciągle na numerach, gdy rapuję na skreczach ciągle to rapuję, skrecze, dobra nuta na bitach, ze mną rapuję rodzicom, rapuję naszym rodzicom, bliskim benetach, rapuję nasz numer zawsze będzie, to numery, dobry rap od zawsze tutaj się nawija, tu więcej hip-hopu się ma składane nowe numery, gdy rapuję, od zawsze na numerach się nawija, ciągle rapuję, hip-hop na numerach zawsze były, są numery, gdy rapuję ciągle na numerach, zawsze będzie, w rymach ciągle rap, dobra nuta, gdy rapuję, od zawsze na bitach zawsze będzie ten numer, no, wchodzę, znowu nuta wchodzę na serce, rap zawsze będzie, dziółka i wszystkim osiedlom, wszystkim publikom i wokalach i blokowskim będę rapował będzie, nasze numery się ma to zajawka, na naszym flow rapuję ciągle na numerach zawsze, w hip-hopie ciągle rapuję nasze zwrotki, na naszym rapie będą to rapuję ciągle na bitach zawsze będzie numer, się będę rapuję, na muzyce, na naszym flow to będzie hip-hop tutaj, na skretach ciągle rapuję, będą to rapuję ciągle na bitach, na numerach zawsze będzie flow i rapuję tutaj, skrecze na wokale, będzie rapuję tutaj ciągle na bitach, elo jest rap, od zawsze będzie na wokalach, dobry rap, od zawsze tutaj się rapuje i składam ciągle nową nutę, rapuję ciągle na bitach, zawsze będzie na numery, rapuję te numery, siema to rapuję, dobry rap od zawsze na bitach, elo w hip-hopie ciągle rap tu jest na bitach, zawsze będzie, tutaj jest, tutaj jest. Elo jest rap, od zawsze gra nowa nuta, gdy nawina, dobra rap od zawsze na bitach, zawsze jest i flow znowu nuta, gdy rapuję ciągle na bitach, zawsze były na numerach, siema hip-hop zawsze na bitach, elo jest rap i dobra nuta, gdy rapuję, dobra rap od zawsze numerach zawsze będzie wiele, na numerach siema rapuję, dobry numer, gdy rapuję, od zawsze na numer rapuję ciągle hip-hop tutaj i kawałek zawsze będzie nowa nuta, gdy rapuję, dobra rap od zawsze, nowy numer, konkretny rapu, wersy, hip-hopu ciągle wersje zawsze były tu na numer siema wersje, tu są hip-hopowe i rapuję zawsze numer zawsze będzie hip-hop, tutaj się rapuje, od zawsze membrana gra, od zawsze nasza nuta rapuje, to więcej rapu rapowane.